Witajcie, moi drodzy, na naszych ostatnich już zajęciach w tym roku szkolnym. Bardzo chciałabym Wam podziękować za uczestniczenie właśnie w tych zajęciach, za to, że razem wspólnie bawiliśmy się, wykonywaliśmy wszystkie prace, śpiewaliśmy, poznawaliśmy różne nowe rymowanki, wyliczanki, zabawy, różne wiersze, opowiadania, jakieś wykonywaliśmy przeróżne zadania. No i mam nadzieję, że przy tym świetnie się bawiliście. Słuchajcie, zbliżają się już bardzo, bardzo bliziutko są wakacje, dlatego wykonamy dzisiaj ostatnią taką pracę plastyczną, aby właśnie przywitać te zbliżające się wakacje. No i aby dobrze się bawić podczas tego czasu, który do nas właśnie przychodzi. Będzie nam potrzebne, e, będą nam potrzebne kartki kolorowe albo kartka biała A cztery, jakieś farby, kredki, flamastry mogą być, dwa kijki mogą być takie do szaszłyka, mogą być takie jak używaliście do e, chorągiewek na trzeciego maja, jak robiliśmy, chorągiewki biało-czerwone, e, klej i nożyczki. No i coś do pisania, żeby zrobić napis. I dzisiaj będziemy robić taki transparent z napisem wakacje. Bierzemy kartkę, zginamy ją na połóweczkę wzdłuż, zobaczcie, tak jak robiliście z flagą, i przecinamy nożyczkami. Jak przetniemy, to musimy napisać bardzo pięknie, a Wy już potraficie. Musimy napisać wyraz wakacje. Ale jeszcze sprawdzę, czy umiecie dzielić na sylaby i na głoski. Podzielmy wszyscy razem wyraz wakacje na sylaby. Trzy, cztery. Wakacje. Ile mamy sylab? Trzy. Super. Teraz dzielimy na głoski. Proszę bardzo. W, A, K, A, C, I, E. Świetnie. W. Spółgłoska czy samogłoska? Ciągnie ze sobą y? Czy nie? No to sami mówicie. Mhm. A. Samogłoska czy spółgłoska? K. Samogłoska czy spółgłoska? A już było. C. Hmm. I.
i E. Mam nadzieję, że poprawnie powiedzieliście. Wracamy do naszej kartki. Bierzemy coś do pisania, długopis, kredka, flamaster i pięknie piszemy wyraz wakacje. Dobrze? Piszemy. Bardzo pięknie, drukowanymi takimi wielkimi literami, żeby było widoczne. Wakacje. Wakacje. I moi drodzy, waszym zadaniem teraz jest jak najpiękniej ozdobić ten wyraz. Jak najpiękniej potraficie. Rysujemy wszystkie przedmioty, które kojarzą Wam się z wakacjami. Czyli podsumujmy cały nasz teraz tydzień rozważań na ten temat. Czyli co? Owoce różnego rodzaju, tak? Jakieś truskawki, czereśnie, wiśnie, jakieś śliwki, ananasy, arbuzy, mogą być tropikalne, tak? Co jeszcze? Słoneczko, plaża, góry, jezioro, morze, rzeki, wyjazdy różnego rodzaju, tak? Opalanie, zwiedzanie różnych zabytków, tak? I wszystko, co Wam się z tym kojarzy, jakieś zamki z piasku, pływanie, tak? I wszystko to rysujecie. Jak najbardziej kolorowo ma być, bo wiadomo, wakacje to czas kolorowy. I jak to już zrobicie, to teraz trzeba będzie zrobić patyczki. Z jednej strony przyczepić i z drugiej strony przyczepiamy. No to przyczepiamy, tak jak z flagą. Zakręcamy i kleimy. Dobrze? No to już dajemy klej, zakręcamy patyczek i mamy przyklejone. Hop, z jednej strony, a teraz z drugiej strony. I z takim transparentem możemy witać już wakacje. Okay. O. I taki transparent i gotowe. Ja tylko zrobiłam napis, żebyście wiedzieli, o co chodzi. I bardzo proszę o zdjęcia z tym transparentem. I właśnie tym zdjęciem zakończymy wszystkie nasze prace plastyczne. I wszystkie prace, które od Was dostałam, wstawiam na stronę szkoły, żeby podsumować już nasz cały rok pracy.
Dobrze, moi drodzy. Przypominam jeszcze o piosence na jutro. Jutro widzimy się o godzinie dziewiątej. Pamiętajcie, że wchodzimy wejściem od strony przedszkola. Pamiętamy o maseczkach. Bardzo bym chciała, żebyście i Wy przyszli, no ale jeśli nie, no to zapraszam rodziców. Ale mam nadzieję, że Wy też przyjdziecie i razem zaśpiewamy tę piosenkę i się pożegnamy. Podsumujemy sobie rok naszej wspólnej pracy. Także słuchajcie, jeszcze raz bardzo dziękuję za wszystkie Wasze zajęcia i życzę Wam udanych wakacji, abyście czerpali z nich jak najwięcej. Życzę Wam wielu niesamowitych przygód. No i słuchajcie, zadania dla Was na wakacje to przede wszystkim dobrze się bawić, no i robić takie rzeczy, o których marzyliście. I proponuję, aby wykonać zamek z piasku. Nieważne, czy będziecie nad morzem, czy nad jakimś jeziorem, czy w piaskownicy, ale słuchajcie, obowiązkowo macie zrobić zamek z piasku. I możecie się pochwalić. Dobra, widzimy się jutro. I jeszcze raz Wam pożyczę fajnych wakacji. Pa, pa!